Cześć drodzy widzowie, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak wygląda proces mieszania paszy, jeżeli przyjeżdża właśnie do nas mobilna mieszalnia pasz. Jak widzicie, tutaj u nas jest obecnie, więc po prostu nie każdy może, to nie jest jakiś tam skomplikowany proces, ale nie każdy, myślę, że może miał styczność właśnie z taką mobilną mieszalnią pasz. Mniej więcej pokażę wam, jak ten proces przebiega, no co tam jakby się robi i po prostu tak pokażę z grubsza, jak to wygląda. Tutaj jak widzicie końcówka naszej paszy na gniotowniku. Teraz sobie zrobimy na śrutowniku, zobaczymy, jaka jest różnica. Mamy tutaj odgrodzone, także będziemy tutaj prawdopodobnie sypać dwie te mieszalnie. Tutaj mamy zbiornik chyba około 9 ton, ale jeżeli dajemy jakąś taką paszę <clears throat> o większej objętości, czyli owies, jęczmień lub robimy gniecione, no to tutaj operator mówi, że tyle nam tego nie wejdzie, te 9 ton. Tutaj mamy tegoroczny ten jęczmień. No i tu już tegoroczny owies taki na próbę wykoszony, ale jeszcze jest trochę za wcześnie, więc tylko tutaj około jest 40 arów było wykoszone, ale no tak to wygląda. Także obecnie pasza jęczmień, owies, jęczmień ozimy, pszenżyto. No i tutaj mamy te resztki grochu, które po prostu odwialiśmy, tak? Czyli macie takie coś po prostu z mieszalni odlatuje, więc my to po prostu dajemy do paszy. Także jak widzicie, tutaj mamy no dwie na pewno do zrobienia, musimy to wyprzątnąć przed żniwami. Dzisiaj mamy 9 lipca, także będziemy to wszystko <clears throat> śrutować. Jedną na pewno ześrutujemy, może coś będzie gniecione, zobaczymy, jak wyjdzie to śrutowanie. Ta pierwsza mieszalnia.
No i co, taki proces długo nie trwa, bo taką mieszalnię myślę, że w jakąś tam godzinę, godzinę 10 i mamy to zrobione. Dodatki, tak jak wam mówiłem, kreda pastewna, premiks mineralno-witaminowy, jeden, drugiej firmy drugi, po prostu tak, żeby to przemieszać. Kwaśny węglan sodu. Jak widzicie, mamy 8 ton na wadze, ześrutowane pszenżyto takie z żytem, bo to nam się tutaj tylko nadawało na paszówkę z tamtego roku, pszenżyto, w którym samosiewy żyta były. No i moi drodzy, cała procedura trwała tutaj 2 godziny 20 minut. Tu wyszło nam 14,5 tony razem tego towaru. Jak widzicie, jest nasypane. Jeszcze troszkę by weszło, czyli te dwie mieszalnie 8 ton, 8,5 tony, tam zależy czego, tak? Tu jest teraz śrutowane to, więc tego śrutowanego teoretycznie więcej wchodzi, bo tam gniecionego nam weszło bez owsa, nam weszło chyba 7800 coś, a śrutowanego nam weszło delikatnie ponad 8 ton. Już z owsem, czyli pewnie jakbyśmy śrutowali, no to tam z 8200, może 8300 by weszło, jak pszenżyto to może i 8,5. Także zobaczcie, mamy zapas tutaj na jakieś 2 miesiące, no bo teraz tej paszy 6 kilo na sztukę prawie idzie, 5-6, to zależy, te mniejsze, mniej tam, no trochę się sypie tak, żeby było porówno, ale no wiadomo, jedne 5, drugie 6. I idzie tego towaru, idzie tej paszy naprawdę sporo. Jęczmień i owies z pszenżytem i z żytem, no takie to pszenżyto z żytem było trochę. Owsa było troszkę, no i tego jęczmienia było w sumie najwięcej, także mamy taką paszę fajnie, bo mamy dużo różnych zbóż, do tego troszkę grochu. Fajnie wysprzątane, dodatki mineralno-witaminowe, ale jak widzicie u nas skład paszy obecnie wygląda tak, że to jest bez koncentratów, bez żadnych korektorów białkowych, bez soi, rzepaku, słoneczników, jakichś makuchów, nic tu nie ma. No i co? O to chodziło, żeby przed żniwami wyczyścić stodołę, tak żeby tu można było sypać zboże. No i zobaczcie, że udało się akurat, można powiedzieć, że jakoś tak za tydzień będziemy pewnie jakieś tam pierwsze pszenżyta i pszenicę kosić, bo owies, no to już można by było tam niedługo zaczynać. Łubin też myślę, że w tym tygodniu się wykosi. Facelia to tam jest jakiś tam mały kawałeczek, to nawet o tym, tego nawet tu nie liczę. No i co? Tu mamy groch.
Jeszcze wam pokażę ten groszek nasz. Robiłem tutaj, można powiedzieć, próbę kiełkowania i groszek tak wygląda. Te takie ala niby zielone groszki, one też wszystkie wschodzą, bo tego się obawialiśmy, że po prostu nie będą te zielone wschodziły, ale zielone wschodzą, to nie jest problem. Zdolność kiełkowania 87%, także nie ma się czego obawiać, jeżeli chodzi o ten materiał. Grochu też jakieś tam resztki dodaliśmy do tej paszy, także jeżeli ktoś tam pytał odnośnie paszy dla opasów, to mieliśmy, tak jak wam mówiłem, owies jęczmień teraz. Wcześniej był jęczmień z pszenżytem, teraz był owies jęczmień pszenżyto, pszenżyto takie trochę z żytem. Do tego dodatki mineralno-witaminowe około 20 kg na tonę, 20 kg kredy też na tonę. Do tego kwaśny węglan sodu. <clears throat> No i tak jak mówię, jak mieliśmy takie starsze zboże, gdzieś tam, które nie byliśmy jego tak naprawdę w 100% pewni, no to dodawaliśmy jeszcze preparat na mykotoksyny. 25 kg takiego preparatu na takie dwie mieszalnie pasz, czyli jakieś tam 15-16 ton. Te byczki, tak jak mówię, obecnie 5 kg, 6 kg śruty na dzień w paszowozie wymieszane, do tego idzie siano kiszonka, porówno z kiszonką z kukurydzy. Czyli obecnie jak robimy tonę paszowóz, no to tak robimy, mówię, słomy obecnie nie dajemy z racji tego, że jest po prostu bardzo ciepło i to wszystko wysycha na stole, więc ta siano kiszonka jak nam wyschnie, to mamy już, można powiedzieć, że taki towar przeschnięty. Ta siano kiszonka u nas to nie jest jakiś tam towar pierwszej klasy, jakiś tam bardzo dobry, więc ona wysycha na stole i też tam tego włókna jest, bo tam jest i poplon, i drugi pokos. Więc słomy obecnie nie dostają. Kiszonka z kukurydzy jakieś tam 300 kg, kiszonka z trawy 400 kg plus minus i paszy 300 kg, to jest mamy tonę. No i tak to wygląda. W sumie teraz przy takich temperaturach, jak jest ponad 30, można by jeszcze trochę wody dolewać z racji tego, że jest dużo paszy treściwej, no to nie wiadomo jakby to się zachowywało, czy też by się nie grzało. <clears throat> Ale powiem wam, że byczki rosną w oczach. To są te mniejsze. One waga 252 kg kupione w marcu, chyba na początku marca. A te kupione w wadze 218 kg w październiku. No to myślę, że te już pod 500 podbijają na pewno. Niektóre sztuki to na pewno już przerzuciły to 500.
Ale powiem wam, że chyba taka najfajniejsza partia byków, jeżeli chodzi o przyrosty, też dużo tej paszy dostają, więc też nie ma się co dziwić. No ale genetycznie widzicie, że to nie są jakieś tam HF-y. I jest parę mieszańców, ale te mieszańce nie odstają, więc tu pewnie też nie jest jakaś tam rasowe, ale fajne towarki. Te też fajne, chociaż widać gdzieś tam, że te mieszańce może nie mają tyle mięsa, ale gabarytowo są spore, naprawdę. Tak jak te czarne tutaj, to jakieś tam pomieszane, nie wiem, może jakiś Angus z Simmentalem, w sumie nie wiem. No to też fajny towarek, fajnie to idzie. Sierść już widać, że im po prostu taka jest tłusta, taka gładka, czyli odrobaczanie działa. Można powiedzieć, że też no paszowo dobrze to wygląda. Pewnie mają dobry, dobry futer, jak to się mówi. I idą. I powiem wam, że tu ogólnie w tym stadzie były takie loczki, można powiedzieć, takie byczki, które miały dużo tych włosów. Teraz już takiego żadnego nie ma. Czyli trzeba to po prostu odrobaczyć, jeżeli ma chyba takie loczki, takie długie, odstające włosy napiętrzone, to znaczy, że moi drodzy, prawdopodobnie, o tak jak ten tu jeszcze, no to że pasożyty jakieś tam są. Widzicie, ten TMR to już jest tak wyschnięty, jak się rozdaje codziennie na wieczór, no to on przeleży, tak można powiedzieć, 20 godzin. No to jest taki prawie suchy TMR. Nasz przyjaciel pilnuje. No i co, pokażę wam jeszcze tego, który tam miał nogę zwichniętą. On jest taki trochę kulawy, ale też dostał, jak widzicie, odrobaczenie, też jest gładziutki, jest ładny, on ma taką izolatkę. Sam sobie tu, można powiedzieć, żyje, no ale kuleje nam na jedną nogę, trzeba go po prostu odseparować od tych innych, ale też fajnie się zapowiada. Pewnie jakby był w stadzie razem z nimi, no to niestety, ale by go odpychały, też by mu nie dawały jeść, a sam no to ma jakąś szansę, że on urośnie do normalnych kilogramów. Że mamy taką izolatkę, no to się go po prostu tam trzyma, tak? No a tutaj jak widzicie fajnie wyglądają mieszańce. Także macie taki odcinek z mieszania paszy, ze składu paszy i taki szybki przegląd byczków. Spokojne, bo najedzone. Też białka mają sporo.